To nasza kolejna wizyta na budowie Stadionu Narodowego. Od razu widać zmiany. Trwa betonowanie metodą ślizgową. Wkrótce pierwsza z klatek schodowych osiągnie wysokość trzydziestu pięciu metrów. Tą metodą do końca października powstanie ich dziesięć. Pozostałych dziewięć metodą tradycyjną. Klatki schodowe, widoczne z daleka jako betonowe słupy, określą przyszłą wysokość żelbetowej niecki stadionu. Robotnicy wciąż pracują przy zbrojeniach kolejnych konstrukcji ścian i stropów. Za miesiąc zobaczymy kolejne zmiany. Pasów bus wyznacza się coraz więcej. Komunikacja miejska ma w Warszawie priorytet. Nic dziwnego, w jednym autobusie może jechać kilkadziesiąt razy więcej osób niż w samochodzie osobowym. Niestety z przestrzeganiem tego przepisu jest gorzej. Wciąż pojawiają się kierowcy, którzy nawet kosztem zablokowania autobusu muszą prześcignąć innych. Często ponad sto osób musi czekać w autobusie, bo jednemu kierowcy spieszy się bardziej. Pewnie minie trochę czasu, nim nadążymy z kulturą jazdy za innymi stolicami europejskimi. Zwłaszcza że czasem tak szkoli się nowych kierowców.
Która to grupa jest?
Aż sto trzydzieści dziewięć warszawskich przedszkoli będzie wyposażonych w mini miasteczka ruchu drogowego ufundowane przez władze Warszawy. W zestawie są rowery, kaski, ochraniacze, kamizelki odblaskowe i wiele innych pomocy. Przy ulicy Zawrat przedszkolaki już mają takie miasteczko i uczą się bezpiecznie poruszać po drogach pod opieką policjantów ze stołecznej drogówki. Jak bezpiecznie przechodzić przez jezdnię, jeździć na rowerku, reagować na sygnały świetlne i komendy policjanta. Okazuje się przy tym, że policjanci w białych czapkach są bardzo fajni i nie wiadomo właściwie dlaczego tatusiowie czasem się ich boją. Na ulicy Piwnej trzydzieści jeden mieści się powstałe dwadzieścia cztery lata temu Muzeum Farmacji. Stała wystawa apteczki i leki japońskich wędrownych aptekarzy to jedyne w swoim rodzaju spojrzenie na jedną z najciekawszych tradycji farmaceutycznych. Można tu też zobaczyć oryginalne wyposażenie apteki wraz z laboratorium z lat trzydziestych dwudziestego wieku i poznać dzieje aptekarstwa warszawskiego. Wśród tajemniczych pojemników i słojów znalazły się naczynia z apteki królewskiej z początków siedemnastego wieku. Jest w tym trochę magii.
Triatlon. Konkurencja będąca kombinacją pływania, kolarstwa i biegania. Triatlon warszawski Ursynów dwa tysiące dziewięć wystartował w pływalni Aquarelax. Do startu mogli zgłaszać się wszyscy, zawodowcy i amatorzy, ci ostatni nawet całymi rodzinami. Konkurencje kolarskie i biegowe odbyły się w Parku Kultury w Powsinie. Na sympatycznie przygotowanych trasach można było poczuć prawdziwego ducha rywalizacji. Osiągnięcie mety było ważne, ale najważniejsza była sportowa postawa, zapał do walki i sam udział. Startowało ponad stu dwudziestu zawodników.